1. 3 razy po 3 minuty do 85 kg. Ważący 85 kg uliczny wojownik, który potrafi zaskoczyć każdego rywala, Luka Lipa Lipisz! Jest ta siła i tej siły na pewno jutro nie zabraknie. Ale słuchajcie, jeżeli chodzi o jego rywala, to tutaj również nie ma żartów. Niezwykle szybki, ale słuchajcie, jakie ma osiągnięcia. Wielokrotny mistrz świata, Europy i uwaga, 28-krotny mistrz Polski w kickboxingu, który postanowił przejść na zawodowstwo. Zwą go Polish Robocop, a nazywa się Kacper Frątczak!
Pragnę żyć pełnią życia, być do końca artystą, prosić hajs, no i wszystko z tego życia wycisnąć, mieć prywatne lotnisko i nie jeden samochód. Marzę o tym, jak każdy chłopaczyna Chcę mieć dochód jak Messi, chcę dostatnio zarabiać, Monte Cristo na własnym bycie w cholerny hrabia.
Face to face, chłopaki.
Nie udawać nikogo, pierwszy ruszać przed światem, mieć na wszystko i poczuć, jak smakuje dostatek. Latem siedzieć nad morzem, niekoniecznie bałtyckim, pić szampana.
Wielkie brawa dla nich!
Ze stoiski spokoju, palić najlepszy towar, gwiazdy.